I zapraszam was, moje mordeczki kochane, na nową seryjkę, czyli MC na hardkorze. I lecimy, zobaczymy. Nic nie generuje. Podgłośnę troszeczkę muzykę, bo za cicho też nie może być. Dobra. Lecimy. Let's go, dude. Świat nam się pięknie, ładnie tworzy. Zobaczymy, gdzie się stworzymy. Obstawiajcie też w sumie, ile przeżyję. Więc let's go, Kuba. Let's go. Let's go to nagrywka. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kurna, tworzyć ten pieprzony świat. Strasznie dużo. No, no. Kop, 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 jak to się mówi. No to same pomyślałem. O, aż się muzyka wyłączyła. O, groźnie. Ale ja to już świat mi się wczytuje. O, 1 FPS. Proszę Państwa. Proszę Państwa, co się będzie działo? Proszę Państwa, co się dzieje? Wow, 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 motherfucker. Wow, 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 wow. To dlatego tak się długo wczytywał, bo ja mody mam wgrane. Dobra, chwilę. Niech ja sobie ogarnę wszystko. O kurwa, bajeczna mi się włączyło. Nie, nie, nie. Tu dokładna, tutaj wyłączone, szybko, pere, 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 pere. Nie, tu w sumie wszystko powinno być powyłączane. Dobra. No, goddammit. Co ty tak lagujesz, cwelu? A kamenda, patrzcie na niego. Okej, chyba ogarnę. Ale nie wiem. Dobra, nie wiesz co. Zdenerwowałeś się właśnie w tym momencie. Wyjdź. Sio.
Okej, lecimy. <laughs> Dobra, prawidłowo lecimy tutaj sobie z drewienkiem. Taką lecimy mamy. Zamknij łeb, mnie nie denerwuj, że jakieś błędy wyskakują. Życie, takie bywa życie. Mam mody pobrane, nie wiem w sumie jakie, ale mam jakieś pobrane, nie pamiętam w sumie. Jezu Chryste. Dobra, ogarnijmy sobie pierwszy review. To takie mam mody, dobra. Dobra, fajnie wiedzieć. Cyk, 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 cyk. Lecimy od razu, cyk, cyk. Gram se na modach, więc no, giereczka będzie ciekawsza. Więc lecimy. Tam irytuje ten czas, zaraz go chyba wezmę i wyłączę, bo naprawdę jest wkurczy, no, <clears throat> no, denerwujący. <laughs> Krótko mówiąc. Nie no, synek. Weź się wyłącz. O, i wszyscy są happy. Dobra, zbieramy jakieś sobie początkowe elementy. Cyk. Lecimy. Cyk. Cyk. Patrz sobie nie potrzebuję, ale miecz też sobie zrobię. Cyk, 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 cyk. Tutaj mam włączone. Tak jest, do to chodzi. Od razu gra się piękniejsza robi. Jeśli są drobne błędy, no to pardonsik, ale musi mi się cholerny świat wczytać. Drugi odcinek już będzie lepszy, spokojnie, no bo wiadomo, musi mi się świat wczytać, a no. No po prostu trzeba chwilę poczekać. Niech się po prostu świat wczyta ładnie, pięknie. Dawno w sumie MC odpalałem i pewnie dlatego tak troszeczkę laguję, bo tak to, no, płyn jak ryba. No i dlatego mi tak troszeczkę laguje, ale spokojnie, jeszcze to ogarnę. No, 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 no. Świat, wczytuj się, frajerze.
Parapety, białe są od mety. W sumie to mogę też sobie... O, goddammit. O, coś włączył. Steama przy okazji wyłączę, będzie ciekawiej, dobra. Jak ja pierdzielnę zaraz ten komputer, to on się nauczy, jak ogarnąć życie. Bo irytujący jest straszliwie. Te lagi naprawdę są nawet dla mnie irytujące. Naprawdę muszę sobie poustawiać to wszystko, bo to jest żenada. Albo te mody też. Dobra, wiem, jakiś mod muszę sobie też pobrać dodatkowo. Pierdolę, zaraz coś kogoś. Zmienię się trochę ten rendering, bo on irytuje ta gra. Mój komputer po prostu jest nieprzyzwyczajony. Auci wow. To zabolało. Mój komputer po prostu jest chyba nieprzyzwyczajony do długich chunków. I nie lubi, ale no dobra. Co to jest? Dżungla? Dżungla! Good. Hopla do piekła. Nie no, naprawdę, ja jestem upośledzony dzisiaj. Tak jak zawsze, a to już jest inna sprawa. Czym ty kurwa jesteś? Dobra. W sumie to ja się powinienem przygotować, a w sumie to jutro może i live'a bym zrobił po robocie, ale to się zobaczy. Melon. Melon. Good melon. Cyk. Melon, melon. Dobra. Jungle. Chyba dobrze napisałem. Nie. Mój angielski leży, tak bardzo leży. A to już jest inna sprawa. Kunie. I kolejny świat do załadowania. O Jezu. O, się czkawka odbije. No ty gej. Woda. Ogień, dziura. Dobra, tu chwilowo nic nie ma. Jest to zbyt nudne miejsce, żeby się osiedlać. Ale idziemy do wody.
Jedymy, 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 lecimy, dude. Spać mi się chce, pierwsza jest na osi, kurde mać, grubo. Kręć dupą, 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 dupą. Nie wiem, czy nie wezmę kogoś do ekipy, żeby tak nawet razem popykać. To też jest jakiś plan. A mnie irytują lagi oraz wolne wczytywanie się terenu. Bo ja nie lubię tak grać, ale dobra, świat jest nowy i pewnie dlatego dalej tam jeszcze będę kombinować. Nie lubię dżungli. Nie lubię. Irytujące jest. Ale dobra, można się na chwilę zatrzymać, żeby przypalić jedzenie. W sumie taki jest dobry plan. Czy moje czujne oko zobaczyła ten węgiel? Tak jest, dude. Węgiel, idę po ciebie, motherfucker. W sumie to nie lubię niszczyć terenu, ale zrobię wyjątek dzisiaj. Kurde, kocham ten mod na te drzewa. Za dużo sadzone. Dobra, lecimy po węgiel. Jedziemy, kurwa, łopór. Jezu Chryste. Wychodzicie do szkoły, a ja sobie mam jeszcze wolne, więc jest gitara. Chociaż w sumie mam robotę, no to już nie jest taka gitara. No dobra. O, i widzicie, świat się wszedł na razu FPS są piękniejszy, już mi 100 skoczy, więc gitarka. Tak powinno być. Mam pewnie jeszcze inne mody wgrać, takie ciekawsze. Na spokojnie. Takie jak na przykład się Bloody. Przepraszam. Może taki Bladeusz? Ach, jego odcinki Minecraftu to było coś z ekipą. Tak, u nas były piękne odcinki. Dzieciństwo na tym było budowane. <laughs> Nie no, może nie dzieciństwo, no ale tak jak miałem 10 lat, 11, no to tak się oglądało go. Dalej co ja go oglądam. Bo jest w sumie zarąbisty, no ale dobra. Game Diable. Kurde, szare owce jak na pęczki ich jest. Nie no, myśleliśmy spać, to nie, to jest ja tak.
To jest horror dzisiaj. W sumie dobra. Tutaj można było walnąć małą kwaterę główną. Taką chwilową, tymczasową, bo skały fajnie być, no patrzcie, jak tu jest. Jest sporo terenu, tu już nikt ci nie dojdzie, tu tak o, pierdyknąć, wyrównać i masz się taką małą bazę i dobra, jest jakiś plan. Ale chwilowo to jest jedzenie ważniejsze. Zasnę, jak Bóg mi świadkiem, zasnę. Po prostu tak dawno Minecrafta grałem, aż trochę spać się chce, no bo w sumie no Minecraft już taki ciekawy nie jest, no, ale gra dzieciństwa i gra świata dosłownie. Pada noc, to mi się nie podoba. No i dobra, i z tym sobie poradzę. W sumie nie wiem, czy nie będę już z kamerką przypadkiem nagrywał, bo to też fajny pomysł był. Dobra, walimy w sen. No, słodkich snów, dzięki. <laughs> Cyk, cyk. Dobra, tu będzie naprawdę taka chwilowa kwatera główna. Może to niech wypierdziela. Cyk. Chwilowa kwatera główna. No spokojnie, żeby mieć, żeby była. Niech tam się wszystko przepala, ja obczaję teren. Naprawdę spać chcę. O kurde, o kurde, o kurde. Czy ja właśnie zauważyłem teren idealny na bazę? No kurde, góra, o Boże. Jaka cudowna góra. No tu, jak ja już widzę tu potencjał na fortyfikację. O jest, o, trzcina, good, przyda się. Tu chyba zamieszkał, ale najpierw jeszcze muszę wioskę znaleźć. Żeby móc szybko się wyekspić. Zresztą jakieś żelazo by się przydało znaleźć. Bo jeśli ja mam plan budować z kamiennych narzędzi, to na pewno nam to zajmie sporo. A mam plan robić tą serię tak, no 50 dni? Nie no. Mam plan zrobić taką serię odcinkową po prostu, taką. Potem jakieś live'y wejdą.
Więc no, więc są plany, jak tako. Dobra, get over here, motherfucker. No i gdzie lecieć, półniał. Cyk, cyk. Prawdę mam mały zarys tutaj zbudować fajną fortecę. Kolejna żarowca. No bo kurde, tu się nie ma co dostać, a tu jest sporo miejsca, naprawdę. Tu też mogłaby być fajna baza. Albo magazyn, coś w tym stylu. To jest dojścia, nikt nie będzie miał, więc jest git. Ja zaraz to spadnę, jest git. Nie git. Jest git. Cyk, cyk i pyk. O, gdzie? No i gdzie? No gdzie idziesz? Gdzie? Gdzie leżysz? Gdzie? No gdzie leżysz? No gdzie? No chodź, siusiaczku. No i co teraz? Co? Co? O, pieprzon. Już aż kurde, tak powiem. Jak mi dziabno, no. Menda fałszywa. Dobra, ile tam odcinka? O Boże, 16 minut. Dobra. To tak jeszcze 4 minutki i się będę z wami żegnał, no spokojnie. Nie ma co się bać. Jutro będą streamy. No live bardziej niż streamy. Więc dzisiaj no, po prostu tak się zabawimy. Chociaż tą skrzynkę to ja przestawię, bo jest w irytującym miejscu. Z tego pieca to będę korzystał. Nie mam co przepalić już, więc w sumie bajo. Dobra. Początek, można powiedzieć, końca. Wkładam tu wszystko, żeby nie było. Cyk. Dwa kurczaki. Get over here. I dobra, i można naprawdę coś zacząć się tutaj bawić. Jak się szaleć, jak szaleć, to szaleć. Drzwi wyjebać, okno wstawić. Jakoś tak, <laughs> jak to mój wujek powtarza. Jak się bawić, to się bawić. Drzwi wyjebać, okno wstawić. O! <laughs> O Boże, wujek to ja zrobi z tego wujka, naprawdę. Dobra, zróbmy tu zaczątek naszej tej bazy. No, łopata też by się przydała. Cyk. Cyk. Skończymy na tym, że tutaj sobie zbuduję już pierwszą bazę. Taka.
Cyk. O, coś w tym stylu, cyk. Cyk, cyk. O, i coś w tym stylu będzie. Będzie git. Pff, coś tak czułem, że coś tu mi nie gra. O, i chwyt. Tu będą lustra, na spokojnie, więc no, dobra. Początek już do bazy mamy. Taką tutaj malutką bazę po prostu zbudujemy, żeby po prostu mieć gdzie się chronić, nie? <laughs> To już bym dał z lepszego materiału niż, nie wiem, drewno, bo to takie, wiecie, takie o, hop, siup. To z czego ja to mogę dać? No chyba taka skabelka, no. To chyba też była twarda. Niczym stolec. Jednego piachu im brakuje, no nie wierzę. Dobra, sobie doskoczymy i na wstawieniu szkła zakończymy odcinek. O, to jest pomysł, to jest plan. Jak się bawić, to się bawić. Drzwi wyjebać, trzeba postawić. Jak to wujek miał, to powtarza. No i dobra, już coś wygląda. Teraz tutaj jeszcze te wejście ogarnąć lepiej. To też zniszczyć, cyk. O, takie coś, dobra. Pyk, pyk, pyk. I dobra, będziemy mieli małą bazę, co nie? Tu się jeszcze pozmienia wszystko na spokojnie i będzie, ja wam mówię, ze mną nie zginiecie, damy radę. Dobra. Ja was się żegnam. Dobra. Ja się z wami żegnam. Do kiedy indziej. Do jutra. <laughs> Dobra. Więc no, narka. Kurna, cholerny przycisk.